Cześć, z tej strony Szczoteq Y T. Dzisiaj nagrywamy sobie Stick War Legacy. Zaczynamy właśnie nową serię i jeżeli chcecie więcej z tej serii, to, na, to piszcie w komentarzu, a jeżeli macie jakieś inne ciekawe gry, również piszcie na dole. Zostawiajcie suby i łapki, jeżeli chcecie. Jeżeli nie, to zostawcie łapkę w dół. Okej, zaczynamy. Dobrze. I przyszedłem samouczek, bo wam nie chciałem dać tam. Pewnie nikt nie lubi oglądać samouczków, więc... Dobra, zaczynamy. Mam coś, coś kupię, to kupię. Ogólnie na tym kanale są mieszane rzeczy, bo już był jeden odcinek z karnych na życzenie. Nie, to nie były karne, to był konkurs karnych. Więc jeżeli chcecie, to możecie sobie obejrzeć. Bo niedługo pojawi się prawdopodobnie nowy odcinek z chłopakami, ale no... Więcej wam mówić już nie mogę. Ogólnie gierka jest dosyć ciekawa. Mi się dosyć podoba. Zaatakuję ich szybko, szybko, atak, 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 atak. Nie wiem, dlaczego nie mogłem zaatakować. Dobra, zro- zbudujemy sobie falę potężną i zaatakujemy. No, ustawiać mi się tutaj ładnie w rządku. Ustawiamy tutaj ładnie rządek, tak dwuszereg zrobię. Zrobimy sobie dwuszereg. Dalej, niech ci górnicy kopią trochę, bo tyle czekać można. Dobra, ulepszę trochę tam tych i dam sobie jednego łucznika. To niech się cofną do zamku. I cyk. A nie, oni jednak znowu atakują. O, nie spodziewałem się tego. Dobra. I tak ich raczej wykarujemy, więc spoko. Luzik. Dobra, walimy tutaj ustawę. Ustawę, jak to zabrzmiało, ja nie mogę. Kurde, kampanię obywatelską zaraz. Dobra, ciśniemy z tym tematem. Ogólnie zapraszam do kanałów mojego kolegi Masny Bober. Z nim niedługo prawdopodobnie będzie nowa seria, ale to wam powiem później. Również zapraszam was na kanał Mistyczna jeden dwa jeden, bo z nią również będzie ta seria. Ale więcej już wam nie będę mówił. Dobra, chyba zaatakuję. Sprawdzimy, jak to wygląda tutaj. Ło, dwóch tych, dobra, to luz, luz. To walę w górników, jak atakuję, to powalę trochę w górników. Ale atakują.
Co się stało? Bo nie wiem. Halo? Co się stało? Aha, trzeba ich pokonać, dobra. Dobra, tutaj... No okej, fajnie. Dobra, walimy tutaj ten. Trochę budujemy sobie armię z tyłu tam. Dobra, rozwalili nam to. Ustawiam sobie rządek z tyłu. Walę sobie rządek tam. O, halo? Wygrałem? O, wygrałem, bardzo fajnie. Zagramy sobie jeszcze tak z dwie gierki i kończymy na teraz. O, coś mi tutaj wyskoczyło. Halo. Okej. O nie, reklama. Zrobię wam cięcie. No, już jesteśmy po cięciu. Niestety reklama mi wyskoczyła. Chociaż się tego nie spodziewałem. Okej, ulepszę sobie tutaj gniew miecza. I teraz walnimy tutaj włócznika. No to teraz sobie jeszcze zagrajmy tak z dwie gierki i kończymy na dzisiaj. Gniew mieczowie. No, trzeba ich pokonać. I ustawiamy sobie gromadkę i zaatakujemy ich, no bo na tym to polega. Atakować i przechodzić poziom. Sprawdzimy, jak tam im idzie. Okej. Chyba zaraz zaatakują, ale dobra, nic nie zrobią raczej na razie. Więc spokojnie mogę sobie ustawiać armię. Halo, gościu. O, stój. Okej. Okej. Dodajemy kopcie, niech ci górnicy kopią. Halo. Idą, atakują. Też sobie ustawiają, więc okej, bardzo fajnie. Milutko. Generalnie y, to planuję, że to będzie taka seria pięć, pięć odcinków około, ale jeżeli wam się nie spodoba, to zrezygnujemy raczej z tej serii. Chociaż myślę, że wam się to spodoba, ale jeżeli nie, to piszcie tam na dole. Bo jeszcze jeden share, jeszcze chyba jeden ten i atakujemy ich, bo to tak będziemy stali. Oni też mają lekką armię, ale dwa razy mniejszą ode mnie. Za to oni mają dużo górników. I tutaj mają przewagę. Dobra, niech ten dołączy. Rzucę sobie łucznika jeszcze. To niech ten łucznik przyjdzie, bo przydałby się. Tak na daleko trochę. No. Idziesz, kolego? Dobra. Ustawił się. Atakujemy. I teraz walę w górników, jak atakuję.
Dawaj, łucznik, dawaj, dawaj, dawaj. Oj, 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 to może być ciężki przeciwnik nawet. Lecicie, panowie. Brawo. Walcie. Oho. Walić w ten. Dawać, dawać, dawać. Ciśniecie ten. Jeszcze trochę. Czy to już będzie wygrana? Raczej nie. Okej, wróg wezwał posiłki, czyli walimy teraz obrona. Cofamy się do zamku. Dobra, niech łucznicy się tym zajmą. Dobra, ustawiam sobie ten i teraz wychodzimy. Wychodzimy z obrony. Tutaj ładnie. I ustawiamy sobie rządek. Ładny. Prestiżowy tutaj. Dobra, zbieramy sobie goldzika teraz trochę. Niech się uzbiera i znowu atakujemy chyba. Dali. Okej, już kupujemy tutaj. Tak? I z-, poczekam jeszcze chwilę i... Nie, chciałem kupić górnika. Czy nie górnika, tego łucznika. Okej. Niech dojdzie ten łucznik i atakujemy. Albo sobie jeszcze kupię jednego tego i zaatakujemy. Oho! Chyba będzie odwrotnie. Dobra, lecimy z nimi na pyrę. Niech przyjdą. O, ale też atak bujny. Zaraz ich wykarujemy. Dawać, dawać. I atak walimy na pyrę. O kurde, to może być ciężkie, żeby coś tutaj zrobić. Generalnie. Oho! Już! Zaczyna się dyganko. Dawać, dawać, dawać. Obijcie trochę ich. Mhm. Dobra, walimy armię. Taką potężną. Uzbieram tak tysiąc tego i zacznę. Oho! Oho, kurczę, felek. Atakują to. Dawać na daleko. Good, good. Dawać, dawać. Chyba mamy wygraną, ale jeszcze nie będę tak szybko się cieszył, bo nie wszystko jest już pewne. Ale raczej no, wygraliśmy to chyba. Okej, to jeszcze jedna gierka i koniec na dziś. Prawdopodobnie nowy odcinek z tej serii pojawi się w poniedziałek albo może we wtorek. Nie wiem. Jeżeli, jeżeli będzie, to będzie. O, tak powiem. Spodziewajcie się, bo może być w poniedziałek.
Okej, wygrana kolejna, bardzo fajnie. Dobrze. Otwieramy tutaj to. No, okej. To walimy. O nie, reklama. Kolejne cięcie. No już jesteśmy, przepraszam was bardzo za tę reklamę, ale tego po prostu nie kontroluję. Nie wiem, kiedy mi wyskoczy reklama. Ale chyba po, przy... po levelu, jeżeli przejdę, no to jeżeli przejdę level, to będę robił wam cięcie. Ale dobra. Przechodzimy to i się żegnamy. Włócznicy. O, to chyba dostanę włócznika, jak to przejdę. Dobra, walimy tutaj w góralów. Tak samo jak mój przeciwnik. Okej. Na razie defensywy robimy sobie. Na początku trzeba grać ekonomicznie. Ekonomia ponad wszystko. Okej. Rzucę sobie jednego tego. Albo dwa, bo już mam tyle pieniążków. O, to trzy nawet. Ło, bardzo fajnie. Czy tutaj też... Oho, włócznicy. To trzeba trochę zainwestować w tych. Włócznika sobie kupię włócznika, włócznika zaraz. Nie włócznika, tylko łucznika. Okej. Ustawiajcie się tutaj. Jeszcze jeden i chyba spróbuję. Nie, jeszcze większą walę tą armię, no. Co się będę tak oszczędzał. Okej. Jeszcze jeden. Albo zróbmy ten dwuszereg. Tak zwany. Właściwie on ma teraz tak zwany ten. No to dobra, atakuje. Sprawdzimy, jak to się potoczy. Oho, jeden, dwa, dwa, dwóch łuczników, ale za to on ma przewagę, bo ma dużo tego. Ło, ho, ho. Ale fajnie to wyszło. Teraz walę w góralów. Atakować, atak. Brawo. Oho. Dawać, dawaj. Ci dorzucę jeszcze jednego koleżkę tutaj. Atakuj to na daleko sobie. Ale to szybko idzie. Dawać, dawać. Ustawiamy sobie z tyłu rządek. O, idą ci. Cofaj, gościu, cofaj, cofaj. Dobra. Im sobie niech atakują. To szczerze wisi. I tak za dużego damage'a mi nie zrobili, bo nie zrobili żadnego. Niech się ustawią tutaj w rządku ładnie.
Okej, zaraz będzie dwuszereg. O, ma dwóch łuczników, bardzo fajnie. To niech się tutaj ustawią i sobie będę walił teraz w górników. Okej, jeszcze jeden tutaj przychodzi kolega. No i już przygotowani, atakujemy. Na razie u niego jest kiepsko trochę. Więc teraz wykorzystam tą sytuację. Dobra, teraz atakować. Szybko, szybko. Dawać na wieżę, na to. Brawo, i tak. Dobra, niech sobie wzywa. I tak to przegrał chyba. Wezwał góralów tam. Yy, dobra, robię armię. Dobra, tutaj raczej już nic nie zrobimy, to cofamy do tyłu. Cofajcie, cofajcie. Ze spokojem tutaj trzeba grać. Nie można grać pochopnie, trzeba robić armię dużą i wtedy atakować. Bo z małą armią to ty nic nie zrobisz. Idzie siedmiu, ło. Picobello. Ale w obronie siedzicie na razie, koledzy. Drodzy moi. No dawać ich, dawać. Niech sobie atakują. Walę sobie w górali, to jeszcze będę miał więcej tego i w ogóle to będzie już good, good. A sobie rzucę dwóch łuczników, co mi szkodzi. Praktycznie wyjdę na duży plus bardzo. Ustawcie się. Ło, ale świetnie. Dobra. Nie czekam. Atakuję ich od razu. Walę górników. Ło, kolego. Jezu, ty masz jednego łucznika na krzyż. Dobra. Elo z tobą. Uhuhu. Koleżanko moja droga. Dziękuję bardzo. Kolejny level przeszliśmy. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo jesteśmy coraz dalej. Jest to bardzo ciekawa gra. Mi się podoba, nie wiem jak wam. Kolega mi ją polecił. No. Ulepszymy sobie i... No i tyle. O, odblokowaliśmy tutaj tego włócznika, to... Nie, reklama! No nie. No, więc to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, zostawcie łapki w górę, subskrypcje. I dzwoneczki, no, jeżeli chcecie być na bieżąco. I to by było na tyle. Cześć, do następnego.